Cześć, wreszcie mamy wiosnę i powoli rośliny zaczynają się wybudzać z zimowego spoczynku. Zwłaszcza sukulenty już mają pąki, a nawet niektóre zaczęły kwitnąć, także pokażę Wam tutaj kilka egzemplarzy i opowiem, jak wybudzam sukulenty, a później w drugiej części o nieco o kaktusach. Także y, wszystkie moje, o dziewięćdziesiąt dziewięć procent mojej kolekcji, jeśli chodzi o sukulenty i kaktusy naziemne, były zimowane we foliaku i przez ten czas nie były w ogóle podlewane. Także mają jeszcze te zimowe kolorki. No i y, może nie wszystkie, ale na niektórych widać, że już y, potrzebują wody, potrzebują nawodnienia. Także pierwsza, pierwsze podlanie jest takie lekkie, po to, żeby tylko je obudzić, pobudzić znowu do życia, bo po takim długim okresie, kiedy nie były podlewane, to korzenie są, mogą być osłabione i po prostu muszę je pobudzić i po, oraz po, po to, by roślina wyprodukowała nowe korzenie. Przy pierwszym takim lekkim podlaniu, jak widzicie, tylko trochę, nawet to nie jest aż tyle tej wody, żeby przepływała przez otwory odpływowe. Nie podaję żadnych środków, czy chemicznych, czy też nawozu. Jeśli chodzi o kaktusy, to jak widać tutaj kilka przykładów, że już zaczęły nawiązywać się pąki. Ale jeszcze pogoda jest nieco zdradliwa, także wstrzymam się z pełnym podlaniem ich i tylko po prostu je tak od góry spryskam. Zresztą zrobiłam już kilka filmików o wybudzaniu, które podłączę, bądź tutaj znajdziecie je w opisie tego filmika, czyli taki po prostu deszczyk z góry. Jeśli chodzi o sukulenty, to tak poczekam w zależności od pogody, może z tydzień, może dłużej, zanim podleję dogłębnie. A czy już Wy wybudzacie swoje rośliny? Dzięki za obejrzenie. Pozdrawiam, pa!